Zobaczmy, co to jest. Wszyscy mówią Roblox, Roblox, kurde, jaka gra, wszyscy grają. No to spróbuję. Co tu mi się najpierw włączyło? Abracadabra, a teraz Shark Bite dwa. Zobaczymy, co to będzie. No to teraz tak. Okej, coś się włączyło. Eee, co to jest? Hmm. Pełno hipków, jak z Legolandu. I co tu trzeba robić w ogóle? Pewnie mam gdzieś iść. Co pięć, cztery. O! Gdzieś jest rekin. Ups. Tylko teraz gdzie? Dobra, najpierw muszę się... A, tak się chodzi. Tak się chodzi, dobra. Okej. Pełno ludzików. Pełno hipków. Dobra, tak się przybliża kamerę. Tak się gdzieś idzie, a w ogóle można tu skakać? Chyba nie. I teraz, dzień dobry. I teraz co ja mam robić w ogóle? Gdzie mam iść? O, weszłam gdzieś. I co teraz? Po co tam <coughs> ludzie chodzą? Wow, można skakać, tylko jak ja to zrobiłam, to już nie pamiętam. O, tam jest shark. No i co teraz? Jak się z powrotem tutaj ucieknie, to się nic nie... A to co za bąble? Co to jest? Wow! Tak, to ja mogę się bawić. Wow! <laughs> No ale ktoś... No ale gdzie ja to teraz mam lecieć? Bo trochę za daleko. Tu się pokonuje sharka, tak? Co się to teraz skończyło? Eee, pomyślmy, co mam robić dalej. A, okej. Okej, to były bąbelki, dobra. Ale ja już nie chcę bąbelków. Jezu, to jest kreska. A, da, da, da. O, ktoś mnie gdzieś zaważy. Nie rozumiem to zbytnio, o co w tym chodzi, ale O! Wow! I teraz co? Jestem na łódce gdzieś, tak? Wow, dobra, ja gdzieś mam płynąć. O, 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 dobra, teraz się zacznie pościg. No to teraz się będzie działo. Bo teraz tak, tutaj przyspiesza łódka i w ogóle gdzie mam płynąć? To jakbym jeszcze wiedziała, gdzie mam płynąć, to już... Wow, mam... O, mogę zajrzeć pod wodę? To się zagląda, to się zagląda pod wodę. Dobra, no to teraz wiem, że mam płynąć. Co to jest? Wow, mogę strzelać. No super. A, okej. Niezbyt fajnie się strzela, ale dobra. Płyniemy. Gdzie mam w ogóle płynąć? Jaki jest, jaki jest w ogóle cel tej podróży? Niezbyt wiem. Wydaje mi się, że może na wyspę. No co mam tu robić na tej wyspie? Nie, nie da się na wyspę. Nie da się na wyspę. No to gdzie mam płynąć? No to, to już teraz w ogóle nie wiadomo. Może mam po prostu szarka zestrzelić. Chyba taka zabawa będzie z nim. Chyba po prostu trzeba tutaj pozbyć się tego szarka. I o to w tym chodzi. Szukać go i go gdzieś tam zestrzelić. Dobra, tu nigdzie nie da się zatrzymać. No, nie da się. Nie widzę nigdzie tutaj możliwości. No gdzie ten szark? Hmm. O kurde, gdzieś się coś... Dobra, jak... A, czekajcie, czekajcie, czekajcie. Ja cię nie. No i co? Strzelam go czy nie? Bo nie wiem. Chyba powinnam go zestrzelić, no przecież. No przecież go trafiam. No nie mówcie, że on tak szybko uciekł gdzieś, nie? Bo się już pozbyłam, mi się wydaje. Pana Szarka. Gdzie jest pan Szark? Gdzie jest pan Szark? Nie z tego nie. Nie chcę nie wiedzieć, gdzie jest Szark. To już jest rano, a ja jeszcze go chyba nie zestrzeliłam. Hmm. No i teraz tak trzeba płynąć znowu i szukać tego szarka. Dobra, no to O, ktoś umarł! Chyba kogoś shark zjadł. No to trzeba się tu gdzieś zbliżyć, bo na pewno on gdzieś tutaj sobie hasa. Co to jest to sześćdziesiąt trzy, sześćdziesiąt cztery? Gdzie jest panie... Gdzie jest ten pan shark? Co on może być? Nie wiem. A tu jakiś czas tyka. Może muszę wracać. Bo nie wiem. Gdzie wracać? No to jeszcze wiedziała, gdzie wracam. A nie, zbyt wiem. Dobra. Oj, oj, ja. To normalnie. O kurde! O kurde! Nie! A ona nie może... Nie! Zabił mnie! No tego się nie spodziewałam. To tak się gra. Ja cię. Szok. Szok! Czy ja jestem znowu nieśmiertelna jakby? Mam jakieś inne życie. Dobra, spróbujmy jeszcze raz. E, gdzie jestem? Trochę bliżej, okej. Czyli jak to się tu szło? Tak. A mnie tu nie ma w ogóle? A jestem, dobra. I znowu na łódeczkę. O, można tutaj do łowienia ryb. No, a wezmę to. To? Mogę to wziąć? Nie mogę. Nie mogę już żadnej. Nie wiem, czy chcę kogoś ze sobą wziąć. Potem będę odpowiedzialna. Jak ktoś mi zginie na łódce. Dobra. No to jedziemy. Czy dziesięć na dziesięć to możliwe, że są numery tych rekinów. Albo nie wiem. Dobra, rekina wypuścili. Ludzie, jakie bydle. No nie no, trochę duży. Kurczę, gdzie go teraz wypuścili? Skąd go wypuścili? Dlaczego? O, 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 był. Kurde, no ale to takie... Nie jest takie łatwe tylko poszczelać. O! Tym, co się stało.
Kurczę, to, to takie nie jest łatwe. Trzeba też uciekać. Może uciekać dalsze. Coś się dzieje! Nie! O, ciekawe, czy ktoś w ogóle może mnie uratować. Ja mogę płynąć? Czy już po mnie? Wow. Proszę Państwa, mogę strzelać. Ej, skakać. No, nie wiem, czy to coś mi pomoże. Mogę płynąć. Ja mogę płynąć, no ale co z tego? Tam coś się dzieje w ogóle na lądzie. O ludzie. O. Ja mogę w ogóle płynąć, czy... Gdzie też? No naprawdę nie jest. <gasps> Mnie zaraz zje. Czemu ja nie... O! Ktoś go zgładził. No i pięknie, widzicie, to nie byłam ja. Dobra. No, nie jest łatwo, nie jest lekko. Oh, dobra. To na dzisiaj to tyle. Dzięki za oglądanie. Pa, pa.